Ostatnio po internecie krąży taki oto screen. Wiecie, patrzę na tego screena i zastanawiam się, kto to pisze. Z jednej prostej przyczyny. To jest bardzo fajne, kiedy kobieta umie przyjąć od mężczyzny. Kiedy mężczyzna daje kobiecie, kiedy ją wspiera, kiedy pomaga. I to nie oznacza wcale, że kobieta nie potrafi sobie poradzić. Co więcej, to jest bardzo fajne, bo w tym momencie od tego mężczyzny do tej kobiety płynie dużo takiej fajnej energii zaopiekowania, właśnie wsparcia. To jest niesamowicie miłe, kiedy mężczyzna podaje ci płaszcz, kiedy odsuwa ci krzesło, kiedy po prostu o ciebie dba na różne sposoby. Co więcej, bardzo fajnie jest takiemu mężczyźnie podziękować i powiedzieć mu: jejku, jakie to jest przyjemne. Po prostu najzwyczajniej w świecie docenić go za to, że on tak ładnie dba. No niestety, obecnie mamy jakiś taki trend, żeby nie widzieć takich rzeczy, żeby je deprecjonować, żeby mówić w tym momencie, że to, co robi taki mężczyzna, kiedy tak fajnie pomaga, kiedy dba, że to jest złe, niedobre, że w ogóle kobieta czuje się winna. Jeżeli jakaś kobieta, dlatego że jakiś mężczyzna albo ktokolwiek inny zrobi dla niej coś miłego, to czuje się od razu winna, że musi się coś odwdzięczyć po prostu za to, że ktoś był dla niej miły, no to w tym momencie to nie jest kwestia tej osoby, która coś dała tej kobiecie czy temu mężczyźnie, który tak reaguje, tylko to jest kwestia osoby przyjmującej. Masz prawo nie przyjąć prezentu, masz prawo nie skorzystać z pomocy. To nie jest kwestia osoby, która to ci daje. To w gruncie rzeczy jest bardzo, bardzo, bardzo fajne, kiedy ktoś nas wspiera. Z drugiej strony jest jeszcze inna sprawa. Czasem bywa tak, że mężczyźni wykonują takie gesty tylko po to, żeby coś uzyskać. Ale to znowu, kolejny raz. To ty, kobieto, decydujesz, czy ty temu mężczyźnie coś w zamian chcesz dać, czy po prostu ładnie podziękujesz, docenisz jego starania. Ostatnio rozmawiam z mężczyznami, oni bardzo często mówią o tym, że kobiety mają tak dużo atencji. Wystarczy, że jesteś ładna. Okej, no przez setki lat głównie było cenione właśnie to, że kobieta była ładna i że była takim materacem. I obecnie jest cała walka o to, żeby doceniać też inne wartości kobiet. Jej inteligencję, spryt, umiejętności. Tymczasem mężczyźni o jakąkolwiek atencję, o jakiekolwiek docenienie muszą zabiegać, muszą robić jakieś dziwne rzeczy, muszą stawać na głowie. No rzeczywiście w naszej kulturze wychowani są tak, że muszą robić bardzo dużo, muszą się popisywać, żeby zostać docenianym. A z drugiej strony Nie potrafią po prostu czasem być i cały czas muszą coś robić. Ale jeszcze z innej strony, czy to nie jest fajne, że ten mężczyzna przyniesie ci do domu tego, nie wiem, upolowanego dzika w formie kwiatów, wypłaty fajnej randki, opowieści o tym, jakie sukcesy też odniósł. Przecież to jest bardzo fajne. Jest bardzo fajny moment, kiedy można takiego mężczyznę docenić. Więc są różne rzeczy, są różne ale. Ale absolutnie, jeżeli mężczyzna wspiera kobietę, jeżeli jej w czymś pomaga, jeżeli sam z siebie się <laughs> angażuje i traktuje ją z szacunkiem, to nie widzę problemu w tym, żeby takiego mężczyznę docenić, zarówno panowie, jak i kobiety. Jesteśmy wszyscy bardzo fajni. Mamy dużo różnic fizycznych i fajnie, jak potrafimy ze sobą koegzystować, a nie się zwalczać. Cudnego dnia.